Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział piąty, wiersz trzydziesty ósmy. Słowa Jezusa Chrystusa. Słyszeliście, iż powiedziano oko za oko, ząb za ząb. Bardzo znana zasada i niejednokrotnie cytowana i wykorzystywana ku temu, kiedy chce się wybronić jakiejś swojej sprawiedliwości, kiedy domagamy się jakichś swoich praw, jakiegoś zadośćuczynienia. Oko za oko, ząb za ząb. I czy jest to zasada, która dzisiaj już nie ma żadnego znaczenia? No przecież jest to Boże Słowo. Bóg do Mojżesza przekazywał konkretne słowa i swoją wolę, swoje prawdy, pewne zasady, które miały trzymać naród Izraela, społeczeństwo tego narodu, i to dotyczy również dzisiaj nas, aby trzymać nas w pewnej dyscyplinie, w pewnych ramach, w pewnej takiej świadomości konsekwencji swoich czynów. Oko za oko, ząb za ząb. Nie tylko powiedziano tak, ale również jest to zapisane słowo. W trzeciej Księdze Mojżeszowej, dwudziestym czwartym rozdziale, od siedemnastego wiersza czytamy: jeżeli kto zabije człowieka, poniesie śmierć. A kto zabije zwierzę, zapłaci za nie zwierzę za zwierzę. Jeżeli kto okaleczy swego bliźniego, uczyni mu się tak, jak sam uczynił. Złamanie za złamanie, oko za oko, ząb za ząb. Jak okaleczył człowieka, tak mu będzie oddane. No i po ludzku, i nie tylko po ludzku, bo również w oczach Bożych jest to pewna sprawiedliwość, jest to pewien porządek. Nie możemy anulować tego słowa, tym bardziej, że jest to słowo też przez Boga natchnione. Kiedy apostoł Paweł pisał do Tymoteusza, całe pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do wychowywania w sprawiedliwości, a więc również i to słowo. Jednakże jak mamy patrzeć na tą zasadę oko za oko, ząb za ząb? Oczywiście każdy człowiek ma w sobie jakieś takie poczucie sprawiedliwości, że kiedy widzimy, gdy ktoś komuś krzywdę wyrządza, no to musi być też ukarany. No jak najbardziej, no musi być jakiś porządek. Bóg powiedział oko za oko. Tak jak on okaleczył człowieka, tak mu będzie to oddane. I dzisiaj sądy egzekwują właśnie też to prawo i kiedy ktoś popełnia jakieś przestępstwo, to też musi otrzymać zasłużoną karę. Choćby nawet zwykłe przestępstwo, jeżeli w ogóle przestępstwo można zwykłym nazwać, ale przekroczenie prędkości na autostradzie czy na jakiejś drodze, no to jest karane. Po prostu Po to, żeby dyscyplinować społeczeństwo, żeby był porządek, dyscyplina, no to potrzeba jest też pewnych zasad, pewnych norm, których mamy się trzymać. Pewnej takiej bojaźni nawet, takiego respektu, że no jeżeli naruszę jakieś prawo, jeżeli kogoś skrzywdzę, no to będzie mi też oddane. Jeżeli nie tym samym, to czymś może zbliżonym. Jezus powiedział oko za oko, ząb za ząb. I sąd taki jest. I również Boży sąd taki jest. I dalej w następnych dniach będziemy rozważać konkretne takie przykłady, bardzo praktyczne, które możemy dostosować do naszego życia. Jak mamy odnieść to słowo, kiedy sam Jezus mówi tak, jest zasada oko za oko, ząb za ząb, ale ja wam powiadam. No i właśnie, tutaj Jezus kieruje naszą uwagę na miłosierdzie. Dlatego, że napisane jest w Bożym Słowie, że miłosierdzie góruje nad sądem. I to jest zasada Nowego Przymierza. Przede wszystkim Pan Jezus nasze grzechy wziął na siebie. My zasłużyliśmy na karę, ale Chrystus umarł za nasze grzechy, przelał swoją krew, umarł i zmartwychwstał, aby dać nam zbawienie, aby nam przebaczyć, aby nas usprawiedliwić. Czyli miłosierdzie góruje nad sądem. I kiedy tą zasadę będziemy mieć w swoim sercu, kiedy będziemy zawsze świadomi tego, ile Bóg nam wybaczył, to również będziemy gotowi i skłonni do tego, żeby innym przebaczyć. Będzie nam na pewno łatwiej wybaczyć winowajcy, kiedy uświadomimy sobie, że i w naszym życiu ta zasada oko za oko, za grzech śmierć. Zapłatą za grzech jest śmierć. A jednak Pan Jezus Chrystus umarł za nas po to, by nas wyzwolić. Ułaskawił nas. A więc według Nowego Przymierza miłosierdzie góruje nad sądem. I tutaj potrzebna jest też taka równowaga. To nie znaczy teraz, że wszelkie nasze jakieś przestępstwa czy przestępstwa człowieka e, będą ignorowane, będą usuwane gdzieś pod dywan, zamiatane. Nie, no jest w tym jakaś równowaga. Potrzebna jest równowaga, aby, aby taka dyscyplina w społeczeństwie, taki szacunek do drugiego człowieka, szacunek do prawa, do przepisów, aby miało miejsce. Nie możemy teraz żyć w takiej jakiejś swawoli, ale w takich naszych osobistych relacjach z drugimi ludźmi, gdy ktoś nam zaszkodził, gdy ktoś coś złego przeciwko nam uczynił. Nawołanie jest do tego, abyśmy się tą zasadą Nowego Przymierza kierowali, zasadą Jezusa Chrystusa. Miłosierdzie góruje nad sądem. Jest również takie ostrzeżenie w Bożym Słowie, które mówi, cytuję, kto okazał sąd bez miłosierdzia, Nad tym też będzie przeprowadzony sąd bez miłosierdzia. I tutaj znów pojawia się ta zasada oko za oko. Jeżeli ja nie okażę miłosierdzia, to i mi nie będzie okazane miłosierdzie. Jaka bardzo mocna zależność, która jest aktualna i dzisiaj, jednakże w tym wszystkim miłosierdzie jest ponad wszystkim. I za to powinniśmy zawsze dziękować Bogu, że On nam okazał miłosierdzie, pomimo tego, że zasłużyliśmy na potępienie, na odrzucenie, na przekleństwo. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to, że tak bardzo nas ukochałeś, że byłeś gotowy umrzeć za nasze grzechy, aby swoją osobą, swoim czynem zbawienia, dziełem zbawienia pokazać nam tę prawdę, tę rzeczywistość, że miłosierdzie góruje nad sądem. Amen.